24. Dni Sztuki w Dębicy organizowane przez Agencję Artystyczną Aplauz, której dyrektorem jest Jan Michalak, przeszły do historii. Teraz przyszedł czas podsumowań.
W ubiegłą sobotę koncert z piosenkami jesiennymi. Myślę, że ten koncert przypadł do gustu wielbicielom takiej właśnie prezentacji, takiej sztuki. Zaprezentowali się młodzi wokaliści, którzy gdzieś tam się już pokazali w telewizyjnych tych talent show. To był wieczór z akompaniamentem na żywo, również akompaniowała orkiestra kameralna pod dyrekcją Marcina Mirowskiego.
Drugi wieczór w ramach Dni Sztuki to jubileusz 35-lecia pracy artystycznej Jana Michalaka, organizatora wydarzenia.
Hej, tam na górze stała cerkiewka, przy niej dzwonnica nowa. Wyjdzie dziewczyno, wyjdź czarnobrewka, nim miesiąc w las się schowa. Wyjdzie dziewczyno przed słońca wschodem, o najranniejszej zorzy. Porwie się dziewczę zbudzone głodem, na ścieżaj drzwi otworzy.
Tyle czasu już minęło i ten rok 1987 jest jakby taką granicznym, gdzie z powrotem wróciłem do muzyki, bo przecież wszystko zaczęło się dużo, dużo wcześniej. A więc chciałbym właśnie takim jubileuszem zrobić swój recital pełny, teraz będzie bardziej klasycznie.
W programie nie zabrakło pieśni Moniuszki, Chopina, Paderewskiego, a także arii ze znanych oper Mozarta, Verdiego, Rossiniego, Czajkowskiego, Moniuszki. Na jubileusz artysty przyjechała specjalnie z Dusseldorfu nauczycielka śpiewu Jana Michalaka. Koncert poprowadził Jan Borek, który nie tylko przedstawił sylwetkę śpiewaka, jego karierę artystyczną, ale także zadawał pytania odnośnie koncertów, nauczycieli i drogi zawodowej.
Zostałem poproszony przez Janka o poprowadzenie tego jego szczególnego, wyjątkowego koncertu. No i nie mogłem odpowiedzieć nie, tym bardziej, że koncert odbywa się w ramach Dni Sztuki, a tych Dni Sztuki razem z Jankiem, zwłaszcza te pierwsze, organizowaliśmy bardzo wiele i wracam do nich z ogromnym sentymentem. Dlatego też no, moim wręcz obowiązkiem było stawienie się tu dzisiaj. Jak patrzę na całe życie Janka, to oceniam to wszystko bardzo wysoko, ponieważ umiał połączyć rzeczy zdające się w ogóle nie do połączenia. Widziałem go w trakcie jego obowiązków na ogromnym placu budowy w Niemczech i byłem pod Piekielnie dużym wrażeniem. No i znam także jego dokonania artystyczne, śledzę je od lat, uczestniczę przecież dość aktywnie w nich. Nie ukrywam, ja najbardziej lubię Janka w wielkim, dramatycznym repertuarze operowym. Te arie dramatyczne, które wykonuje, mnie przekonują najbardziej i zawsze czekam na nie z największą radością.
Jan Michalak do koncertu zaprosił młodego śpiewaka Pawła Szlachtę, kontratenora, którego przygotowywał do egzaminów wstępnych na Akademię Muzyczną.
Znamy się z panem Janem już przeszło 5 lat, myślę, że nawet 6 lat. Swoje pierwsze kroki stawiałem u pana Michalaka i jestem mu za to bardzo wdzięczny.
Dni Sztuki to już tradycja w naszym mieście.
Staram się zawsze od lat pewnie 20 zawsze uczestniczyć w Dniach Sztuki. Dla mnie są one takim początkiem jesieni i takim miłym, sympatycznym, wywołującym bardzo pozytywne emocje wydarzeniem kulturalnym. Tym bardziej, że w tych spektaklach biorą udział też dębiccy artyści, których znam osobiście, więc tym bardziej wzbudza to we mnie bardzo pozytywne emocje.
Patronat honorowy nad Dniami Sztuki objęli Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, oraz Mariusz Szewczyk, burmistrz Dębicy.
Trzeba podziękować panu Janowi za to, że corocznie już organizuje te Dni Sztuki, ściąga dobre zespoły, dobry repertuar, co jest dowodem są Dębiczanie, którzy tydzień temu zapełnili salę do ostatniego miejsca. Cieszę się bardzo, że są właśnie takie występy, że przyjeżdżają młodzi muzycy, ale i doświadczeni, którzy prezentują nam naprawdę znakomity program. 35 lat, gratuluję. Jest to, jakby nie było już jubileusz 35-lecia, myślę, że niedługo pewno będziemy na kolejnym jubileuszu, czego panu Michalakowi i sobie życzę.
Jak zapowiada Jan Michalak, to artystyczne wydarzenie będzie kontynuowane, a w przyszłym roku odbędą się jubileuszowe 25. Dni Sztuki.
A z nimi tyle szczęścia, z nimi nadziei tak wiele.